Siemanko widzowie, my dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Call of Duty Modern Warfare cztery Remastered. I widzowie, my dzisiaj mamy misję Polowanie. Mam nadzieję, że wy zasubskrybujecie sobie kanał Pączek F N, Julianson, też też Mati Seba. Bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybują te kanały. I widzowie, my lecimy sobie z misją Polowanie. A y, zresztą y, to subskrybujcie oczywiście kanał, nie zapomnijcie oczywiście z dzwonkiem, żebyście wiedzieli, jak pisać Call of Duty y, różne, bo będę nagrywał też odcinki, także sub z dzwonem, like pod filmem, zostawcie komentarz i możemy już sobie zaczynać y, misję naszą Polowanie w Call of Duty cztery Remastered Modern Warfare. A my tutaj mamy. Widzę, że jesteśmy właśnie po tamtej misji. O, ej, widzę, mi to trochę przypominało tą pierwszą misję właśnie w tym Call of Duty.
What the bloody hell is that? Incoming missile.
Mm, że y, właśnie, o kur, ej, no to nieźle. Pierwszą misję w Call of Duty, jak byliśmy na statku, to właśnie podobnie było, że Price idealnie przed nami siedział i y, właśnie było bardzo, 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 bardzo ciekawie. Właśnie dlatego tutaj. Oczywiście tutaj uzyskaliśmy właśnie dostęp do tego, do, do tego Call of Duty, bo mam je na płycie, widzę.
You're still in one piece. Get up.
No jestem cały stary, no wstaję, no.
Come on, we need to get moving before the search parties get here.
Dobra, musimy zrobić robotę, no to jak mamy zrobić robotę, to raz a porządnie, nie?
Casualty report. All seven both pilots are dead, sir. Bugger.
Piloci nie żyją, gdzie są piloci, stary?
All right, the extraction point's not far from here. Let's move out.
No nie, no, szkoda pilotów. Ej, my tu mamy broń, czekajcie. Biorę to. Mamy M P czterdzieści, bo widzę po tym.
Bravo six, this is base plate. A C one thirty gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position to assist.
Rozpoznałem to.
Over.
A piloci są ten? Nie, nie ma tu pilotów. Nie, no nie wiem, gdzie są. A tu! No niestety, no. Właśnie widzę, dlatego nie lubię latać samolotem, nie? Znaczy w sensie, że być pilotem, no. Znaczy nie to, że kiedyś to robiłem, ale pilotem ja nie zostanę, bo wiecie, tyle, że teraz o tych samolotach słyszę, że a to spadł na studentów, yy, tylko nie pamiętam, na jakiś budynek, gdzie studenci jedli i tak dalej.
Get under that bridge.
Właśnie dlatego się tyle słyszę o tych samolotach, że ja pilotem nie chcę być.
Move it.
Bo jeszcze popełnię błąd, a znając mnie tak zrobię. I będzie szas.
All right, let's move.
Dobra, my lecimy sobie z nimi. Czyli my głównie to atakujemy w sumie tą wioskę. Jakby, że tak powiem, wioskę, no bo...
Hold up. We've got company.
Ciekawe. O kurde. Mogę ich rozwalić? Dobra, rozwal. Dobra. No w końcu trzeba było to zrobić. Czekajcie, musimy znaleźć tego. No gdzieś ten cywil się zamknął. No stary, co ty robisz? O coś.
Area clear. All right, let's keep moving.
Dobra, przeładowujemy sobie M P pięć. Znaczy pomyliłem się chyba z M P czterdzieści. Bo właśnie podobnie to wygląda jak M P czterdzieści, ale widać to po tych jakby kolbach.
Spotlight, hit the deck.
O kurde ty.
Stay down. Stay down. The heli's moving away. Let's go.
Dobra, w końcu. Kiedyś trzeba było ruszyć z tego miejsca, nie?
Contact six o'clock.
Co to jest? Drewno, bo takie ślady.
Return fire.
A bo oni stamtąd atakują, widzę.
Gaz will hold them off. Get that basement door open now. I'm on it.
Czekajcie, bo to...
The door's open, sir. Get in the house. Go, go!
Do domu! Dobra, szybko tutaj lecimy z nimi. Dobra, atakujemy tam. Musimy iść na górę. Tylko nie wiem, czy tu tych cywili nie będzie.
So, take point and scout ahead for an exit.
Chcą iść przodem. Dobra, idę przodem, jak mnie prosisz, tak? Tak ładnie. <laughs> Co jest ty? Ej, tu chłop był! No właśnie, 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 właśnie. Znaczy chłop.
It's too quiet. Where the hell did they go?
Dobra.
Well, they're probably regrouping, trying to cut us off somewhere up ahead.
Gdzie oni są? No nie wiem.
Stay sharp.
Może jakieś tutaj zgarniemy coś ważnego, nie wiem. Nie mam pojęcia, nie? No bo w sumie te skryte dane, jakby te dane mobilne, czy jak to się tam nazywa, to powinno... O ty! Już psy wyzywają nawet? Znaczy, co ty stary robisz? Ej, uważaj. Nawet już psy ten... Yy, nie, nie wyzywają, tylko ten. Wyzwają na wojnę, to no nie wiem, wysyłają! O, dobra, wiem o co chodzi. Dobra, ten granat już sobie wyrzuć. Słuchajcie, dobra. Ej, fajnie mi się gra pistoletem. Nie wiem dlaczego. Jakoś tak. O kurde, ty, co jest? O, bo to chłop był. Ej, dobra. Chodź. Spokojnie, luz. O kurde, no to będzie buch.
Hold on, the helicopter's back. It doesn't look like they know where we are. Let's keep it that way.
No właśnie.
All right, let's press on. Move.
O fuck, co ja zrobiłem? Rzuciłem granat nie wiadomo gdzie. Dobra, idziemy za naszą drużyną, za Nikim, Price'em i Gazem. Czyli to jest w sumie jakby takie... Brakuje, wie, wiecie kogo mi brakuje tutaj?
Sentries on the bridge up ahead.
Eee, Alexa może? Mm, Ghosta? I kogo mamy w tym nowym jeszcze Call of Duty?
Stay out of the spotlight.
Yy...
Smoke, but stay low.
<laughs> Terrifiera. Nie wiem, żartuję. Ale Terrifiera w sumie mogliby dodać chociaż raz do kampanii. Znaczy, no bo wiecie, w Call of Duty Modern Warfare trzy widziałem zestaw Terrifier. Bardzo, bardzo fajny, bardzo fajny zestaw, nie? Ja już chciałem go kupić sobie. Ale wiecie jak to... Rodzice, nie? Rodzice jak rodzice. Jak ja będę miał własną kartę, to zbankrutuję w jednego dnia. Pewnie tak będzie, nie? A może nie? Zobaczymy. A właśnie, muszę się zapytać o kartę, nie? Więc ja to... No nie, no chłopie, ja nie mam amunicji. <laughs> I coś wrzuciłem. Chodź tu? No, z takiego pistoleta. Ej, ile on ma ten amunicji, ten pistolet? Co?
No nie no, od granatu no. Ej, teraz był ten granat jak gdzieś pode mną, to czemu ja nie mogłem tego? Ja mam mało ammo. Nie. Co? Ej, co jest? Halo. Nie no, co to jest? Ja chcę wziąć pistolet, a... Dobra, ten jeszcze raz sobie my to zrobimy.
Stay out of the spotlight.
We're compromised!
Ruszamy, ale ostrożnie. Chwilę później.
Far end of the field.
Szybko. Biorę broń. Biorę broń i lecę. No gdzie jest ta broń? Gdzie jest ta broń? No nie, no. Gdzie jest ta broń, no? Jak oni mnie zabili w sekundę? Nie no, widzę. Ej, to nie jest łatwe, ty. Myślałem, że to będzie łatwiejsze trochę.
Stay out of the spotlight.
Czemu ten price strzelił? Nie wiem, ja muszę sobie wymienić. Proszę, ostatnie. Dobra, szybko lecimy tu. Ty nie żyjesz. Ty dedasz. Dobra. Mamy to. Dobra, dead. Nie ma, nie ma. To tyle granaty rzucałeś? Nie ma. No w końcu, widzowie, się przedostaliśmy. Pewnie tędy pójdziemy tu. Szklarnią, że tak powiem. No. W sumie to może być szklarnia, nie wiem, nie jestem pewny. Ale może być. Dobra, ty się czołgaj tutaj. Pyk, yy, witam. Jeszcze co? Ale chill, bro. O, jest chyba mamy... A nie, nie mamy. Myślałem, że to komputer nowy. Zobaczcie, jak się wchodzi tak.
Jeszcze tak można pomyśleć. Zawsze. Oj. Ej, co? Ej, skąd ten kurde się wziął ten pajac? Nie, no nie wiem, widzę, skąd on się wziął. Nie mam, nie mam bladego pojęcia. Dobra. Dobra. Ej, czekajcie widzowie, zaraz do was wrócę. Dobra widzowie, już jestem, przepraszam za tą przerwę. I właśnie, kurde, przepraszam, musiałem zamknąć drzwi. I właśnie już wracamy do misji. Dobra, my tutaj skończyliśmy to. Czekajcie, musimy... Go sobie dobiliśmy na razie, ale musimy jeszcze zabić innych. O, o kurde, ty. O kurde, co jest? Ale mnie z zaskoczenia wziął. Dobra. O kurde, o kurde, o kurde. O kurde, co jest?
Captain Price, we've got Stinger missiles in the barn.
Dobra, mamy ich.
So, grab a Stinger and take out that chopper. Move!
Chyba będę musiał wziąć... Dokładnie tak, będę musiał wziąć to. Ej, co? Widzę dane wywiadu. Widzowie, mamy kolejne już w naszej kampanii da dane wywiadu wroga. Już drugie. Dobra.
Jestem na zero zero metrów. No ale w kogo ja mam walić idzie? Co, w księżyc mam walić czy co? No co oni chcą ode mnie? Skąd strzelają? Ej, co jest? Skąd oni strzelają? O, jest, mam go! Okej. Ej, co? Jaki namiar jest potrzebny?
Bloody hell! He's popping flares! This won't be easy.
No co jest? Ja go nie trafiłem.
So, grab another stinger and fire again. Let's put him to the test.
Jest!
Bloody nice shooting there, Soap.
Dostał.
Good work, Soap. Everyone on this
Rozbił się już. To wezmę już może moją starą broń. Możemy kontynuować.
Bravo six, be advised that A C one thirty is entering your airspace at this time. Out. Bravo six, this is Warhammer standing by.
Czekajcie.
Heard you could use some help down there. Call the shot.
To nasi?
Warhammer,
O kurde, to nie nasi.
Copy. Coming down.
No ja myślałem już. Już się myślało, nie? O kurde! O kurde, co tu się wydarzyło teraz? No nie, nie, nie mam pytań do tego, stary. No i to jest to. Oni wszyscy dedają już.
Bravo six will cover you all the way to the extraction zone. You better get moving.
Ale co, gdzie uciekasz?
Roger that, Warhammer. We're moving now. Out. Come on, let's go.
Ale dostali, co jest? <clears throat> Dostali łoma.
Okej, widzowie, i nie wiem, czy to już nie jest koniec misji polowanie. Nie jestem pewny, bo może to nie być koniec misji. Zaraz, widzowie, sobie to sprawdzimy dla pewności. Uwaga. Tak, widzowie, to już jest koniec misji polowanie. Także co? Wy subskrybujcie sobie kanał Pączek F N, Julian Tester, Mati Seba. Bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybują te kanały. I widzowie co? My zobaczymy się w kolejnym odcinku. Nara!